Siemanko, z tej strony somlat00. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić pułapkę na zombie, zwierzęta oraz także na innych graczy, na przykład w multiplayerze. A więc tak, kopiemy dół na 3 do dołu, na 3 bloki do dołu, tak. No i później, no tutaj w bok, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj musi być 5. Oraz tutaj także 5, czyli że no 6 na 6, nie? Z każdej strony budujemy. Więc tak, tutaj robimy ten, tutaj muszą być dziurki oczywiście, żeby było na tym, żeby mogło rosnąć. Tutaj znowu robimy dziury, tu. Ups, dwa, cztery, pięć. No i tak, tutaj znowu robimy te dziury, tutaj zapełniamy piaskiem. Tutaj oczywiście robimy kaktusy. I tak naokoło. No. Kiedy już tutaj zrobimy naokoło, to teraz jeszcze będziemy musieli zrobić tak, żeby szło na poprzek i na środku. O. No i teraz właśnie wstawiamy. No i teraz już jest właśnie gotowa pułapka. O, jeszcze tutaj. O. Teraz już jest właśnie gotowa pułapka. No, teraz właśnie włączę sobie zombie. Lub żeby tutaj zwierzę spadło. Chodźcie zombiaczki, chodźcie. Zombie. Hej, hej, hello. O, bo mam fajniejszy pomysł. Weźmiemy sobie jajeczko. Weźmiemy sobie na przykład owcę. I zombiaka. Więc tak, patrzmy. Patrzcie na to. Tak, wystarczy uderzyć zombie, ono was zacznie gonić. Nie musicie tutaj wpadać, tylko tak to musicie obkrążyć, żeby on tutaj w końcu wpadł. Lub też go możecie tam uderzyć, bo tutaj widzę, że się nie widzicie? No i teraz właśnie się rani i umiera. Samo będzie z owcą i też tak zrobimy. O, widzicie? To samo się dzieje się z owcą. No tutaj teraz także ze świnką. To jest obojętnie z jakim zwierzęciem. Dzięki za obejrzenie mojego poradnika. No to już się będę z wami żegnał. Na razie.